7 korzyści płynących z brania zimnego prysznica rano. Większość z nas uważa, że najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to wziąć gorący prysznic rano. Ale to nie jest najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić. Może warto wziąć zimny prysznic. Zimny prysznic przynosi o wiele więcej korzyści i rezultatów, niż można sobie wyobrazić. Z tej perspektywy zwrot z inwestycji może być ogromny, czego właśnie potrzebujesz w tej sytuacji. Numer 1. Przyspiesza metabolizm. Zimny prysznic ma wiele zalet. Jedną z nich jest szybszy metabolizm. Budzisz się dużo szybciej. Obniżasz temperaturę ciała, co oznacza, że musisz w ten sposób spalić więcej kalorii. Numer 2. Poprawa układu odpornościowego. Nie wszyscy z nas mają silny układ odpornościowy. Dlatego najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest wybór zimnego prysznica. Pomoże to wzmocnić siłę układu odpornościowego i podnieść ją na nowy poziom. W rzeczywistości jest to system, który ma wiele sensu i który chcesz sprawdzić w najlepszy możliwy sposób. Z pewnością jest to warte wysiłku, możesz być tego pewien. Numer 3. Lepsze krążenie krwi. Te zimne prysznice są świetne, ponieważ przyspieszają tętno, a mięśnie są również w ten sposób napięte. Szczególnie polecane są osobom z problemami krążenia. Zimna woda usprawnia przepływ krwi, a tym samym rozprowadzanie tlenu po organizmie. Numer 4. Bardziej lśniące włosy. Zimna woda poprawia wygląd włosów i jednocześnie może zapobiegać sytuacjom takim jak wypadanie włosów. Zimna woda zapobiega przesuszaniu się włosów. Wysokie temperatury zaś powodują ich odwodnienie, jednocześnie nadając im niezdrowy i zniszczony wygląd. Zimne natryski świetnie przeciwdziałają wypadaniu włosów i pojawianiu się łupieżu. Numer 5. Zdrowie skóry. Zimna woda pomaga ujędrnić i napiąć skórę. Dzięki temu zlikwiduje zmarszczki i problemy z obwisłą skórą. Możesz również użyć zimnej wody jako środka do eliminacji martwych komórek i zapobiegania takim problemom jak celulit czy stres. Tak, to naprawdę przydatna rzecz i bardzo się opłaca, więc staraj się wziąć to pod uwagę. Numer 6. Zwalczanie stanów depresyjnych. Naukowcy z Uniwersytetu w Virginii dowiedli, że branie zimnego prysznica aktywuje partie mózgu odpowiedzialne za uczucie szczęścia i zadowolenia. Numer 7. Regulowanie temperatury ciała. Ponieważ przyspieszasz metabolizm, naturalne funkcje pozwalają zrównoważyć temperaturę ciała. To jest świetne i zdrowe. Jak widać, zimne prysznice są naprawdę dobre dla organizmu i warto je wypróbować. Nie tylko przyjemnie jest je sprawdzić, ale sam fakt, że możesz naturalnie poprawić swoje zdrowie, może być warte wysiłku. Daj nam znać w komentarzu, jak Ci poszło. No i oczywiście pamiętaj o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.